Podsumujmy wszystko to, co dowiedzieliśmy się w tym mm, rozdziale. Czyli tworzymy ponownie dwie tabele, które będą ze sobą powiązane. Wstawimy do nich dane, zedytujemy te dane, też lekko zedytujemy strukturę tabel, a na samym końcu usuniemy dane i usuniemy samą tabelę. Ok, to zacznijmy od tworzenia tabeli. Pierwszą z nich będzie to tabela kategoria, czyli create table categories. Dobra, jak będą jakieś literówki, no, będę weryfikował. Dobra. Mamy mm, tabelę kategorie. Lećmy z kolumnami. I D. No i ustawiamy mu klucz główny. Następna kolumna to będzie nazwa. Niech to będzie tekst i not null. OK. Sprawdźmy, czy nam się utworzy. Tak. Mamy taką tabelę z dwoma kolumnami. OK. Utwórzmy kolejną tabelę. Create table. Będzie to tabela produkty. I mm, produkt I D to będzie klucz główny. Product name. Dajmy tak samo tekst i not nulla mu. Kolejną będzie price.
I dajmy, żeby to było powiedzmy dziesięć i dwie wartości po przecinku. No, jeszcze dajmy not null. No i teraz powiązanie. Category I D int not null i powiążmy go category I D z odwołaniem do tabeli kategorie i kolumny też kategorii I D. OK. Mamy tutaj, jak widać, dodane kolumny product I D, product name. Tu możemy dać jako produkt, bo zaraz nam pojawi się błąd. I price nie. Jakieś inne rzeczy. Kategoria I D. Dobra, sprawdźmy, czy to nam przejdzie. Błąd. Ok, tutaj literówka jest. Fore. O. Super, udało się po kilku próbach i e, zweryfikowaniu literówek. Mamy taką e, tabelę, mamy. Super. No to mamy utworzone już dwie tabele. Teraz mm, spróbujemy taką tabelę mm, zedytować. A więc ma, y, dodajmy sobie kolejną kolumnę do y, tabeli produkt. Mamy w tabeli produkty, mamy tabelę produkty, mamy kolumny product I D, product name, price i kategoria I D. My chcemy jeszcze dodać kolejną mm, kolumnę, a więc alter table, nazwa kolumny. Zrobimy teraz takiego stocka, czyli jeżeli nie podamy nazwy wartości jakiejś, <clears throat> to po prostu z defaultu poda nam wartość, którą tu ustalimy i będzie to wartość zero.
Czyli dodajemy do tabeli produkty kolumnę stock z, z góry ustaloną wartością zero, jeżeli nie zostanie ona uzupełniona. Sprawdźmy, czy nam się coś takiego dodało. Mamy. Super. Zmieńmy teraz jeszcze dane w innej kolumnie, a tak naprawdę możemy w tej, czyli alter. Zmienimy sobie naszą wartości, jakie podajemy w kolumnie price. Mamy tam, jest to wartość numeryczna, my ją sobie zedytujemy, czyli alter table, nazwa kolumny, alter column price i ustawmy sobie, żeby to było. Wcześniej mieliśmy dziesięć dwa, teraz sobie dwanaście dwa ustawimy. A więc nasza tutaj kolumna, w kolumnie możemy po prostu podać więcej, większą ilość znaków. Dobra. No to teraz dodajmy trochę mm, wartości, bo mamy te tabele puste. No to uzupełnijmy tabelę kategorię, czyli insert into categories i dajemy coś takiego jak category name, ze względu na to, że I D się ustawia nam automatycznie, dlatego tam tak sobie to zaplanowaliśmy. I teraz trzeba podać values. No i lecimy. Czyli już dajmy te wartości po polsku, niech będą. Elektronika, meble i A G D. Niech będzie. Dobra. Ok. Dane powinny nam się uzupełnić. Sprawdźmy, czy faktycznie je mamy.
Tak. Jak widzimy, kategoria I D się faktycznie samo nam to uzupełniło. Ok. My jeszcze uzupełnimy tabelę produkty. No i lecimy z nazwą kolumn. Kategorii I D. No i stocka uzupełnimy. Teraz musimy dać wartości. No i uzupełniamy. Laptop Lenovo. Cena niech będzie trzy i pół tysiąca i wartość na stanie dziesięć. Lecimy z następnym. Smartphone Samsung. Wartość dwa i pół tysiąca. Na stanie mamy ich sztukę. A, nie przypisałem I D-ka tutaj, więc tu muszę jeszcze, zapomniałbym faktycznie. Dobra. I tak, bo mamy product name, cenę, kategorię I D i stock. Dobra, mamy go na stanie, będzie dwadzieścia sztuk. Lecimy dalej. Słom biurowe, takie jakieś dziwne rzeczy, ale takie sobie wymyśliłem. Niech będzie czterysta pięćdziesiąt, I D dwa, sztuk pięćdziesiąt. No i jeszcze jakąś jedną wartość dajmy. Monitor też niech będzie Samsung. Cena trzy tysiące.
I D trzy, chociaż nie, bo to nie jest A G D. Krzesło, meble, dobra, faktycznie to się trochę dajmy, że to niech będzie albo mikrofalówka Samsung, niech będzie, że trzy tysiące, to już nie jest istotne, trzy i sztuk mamy piętnaście. Dobra. Zobaczmy, czy mamy faktycznie uzupełnione dane. No i mamy. Super. Czyli mamy już utworzone dwie tabele, wrzucone do nich dane, też zdecydowaliśmy sobie kolumny w tych tabelach. Teraz zedytujmy dane. Czyli do edycji danych używamy update'a. Update, nazwa tabeli, set price, niech będzie dwa dziewięć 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 dziewięćdziesiąt dziewięć, where product name równa się smartphone Samsung. Ok. Tu mamy trzy, dwa i pół tysiąca. Zobaczmy. I faktycznie zmieniła nam się tutaj wartość. Eee, ok. To teraz jeszcze dajmy jednego update'a do już tej drugiej tabeli, czyli na przykład update product set stock równa się, dajmy coś takiego, stock plus pięć, where product I D równa się jeden. Dobra, tylko jeszcze sobie najpierw sprawdźmy, co my tam mamy na tej bazie. Hmm.
Ok, mamy produkty. I tutaj chcemy tym produktom, które mają I D, produkt I D jeden, dodać do wartości, jaką są pięć, czyli powinno być piętnaście. Zobaczmy, czy nam się to uda. No i udało się. Ok. No to już mamy podawane rzeczy. Teraz sprawdźmy, czy jest możliwość e, usunięcia tych danych. Usuńmy przykładowo, już sobie zostawię tę tabelę produkt, usuńmy to krzesło, czyli używamy delete. From um, product where product name równa się i dajmy krzesło biurowe. Biurowe. Dobra. No i faktycznie usunęło nam się to krzesło biurowe. No to na samym końcu usuńmy tabelę, żeby sprawdzić faktycznie, czy zostały one usunięte. Czyli dajmy drop table products. No i zobaczmy, czy mamy coś takiego w tym select gwiazdka from products. Nie ma takiej bazy. Zróbmy to samo dla e, drugiej tabeli. Categories. I faktycznie tutaj też nie ma. Jak sobie odświeżymy też tutaj nasze tabele, to te będziemy widzieli, że już tych tabel nie ma. No więc podsumowaliśmy sobie cały rozdział, gdzie utworzyliśmy dwie tabele z kluczami głównymi i obcymi. Dodaliśmy, zrobiliśmy edycję tych tabel, wstawiliśmy dane, zrobiliśmy edycję tych danych, na samym końcu usunęliśmy dane oraz usunęliśmy same tabele.